Splot czułości i siły. Stonewall Jackson, jeden z najlepszych dowódców Konfederacji w wojnie secesyjnej, był bardzo wymagający wobec swoich żołnierzy. Miał obsesję na pewnym punkcie. Jakim? Subskrybuj mój kanał i oglądaj dalej. Dzięki. Ta obsesja polegała na porządku oraz obowiązkowości. Każdego dnia przeprowadzał kilka sesji ćwiczeniowych, nadzorował sprawne wykonywanie prac w obozie oraz pilnował punktualnego wydawania posiłków i organizowania apeli. Co istotne, te ostatnie nie zawsze kończyły się wraz z zapadnięciem zmroku. Jego ludzie musieli czasami ćwiczyć nocne marsze, często przez wiele godzin. Choć był uważany za surowego dowódcę, wielu jego żołnierzy podkreślało, że dbał o dobrostan swoich oddziałów, czasami okazując im nawet matczyną troskę. Jego małżonka, która najlepiej znała charakter swojego męża, nazwała to splotem czułości i siły. Gdy pewien oficer poprosił go, aby odwiedzić ciężko chorych krewnych, Stonewall szczerze mu współczuł, ale nie zamierzał pozwalać, aby uczucia wzięły górę nad obowiązkiem. Oficer musiał powrócić do wojska.